Które kosmetyki z Action warto kupić? Ostatnio przetestowałam wiele kosmetyków z Action, bo nagrałam film na kanał, gdzie robiłam makijaż właśnie tylko nimi. I słuchajcie, znalazłam perełki. Przypominam, że te kosmetyki kosztują jakoś od 5 do 15 zł. Moim faworytem, który myślę, że sprawdzi się każdemu, to są te róże. To są róże w sticku. Ja jeszcze w ogóle mam gdzieś trzeci kolor, ale zapodział mi się. One są naprawdę takie fajne, masełkowe. Porównałabym konsystencję nawet do tego bronzera z Rare Beauty. Trochę mniej są masełkowe, ale wiecie, tego typu. One chyba jakoś po 7 zł kosztowały. No jak na takie pieniądze, naprawdę bardzo przyjemnie się je blenduje. W ogóle nie robią plam. Ładne mają te odcienie. Ja sobie często mieszam te dwa. Jest sporo tego produktu. Jakby ktoś mi to nałożył na twarz i powiedział, że ten róż kosztuje 100 zł, uwierzyłabym. Tutaj mam ten taki już chyba kultowy puder. Ogólnie wydaje mi się, że jak za te pieniądze taka pojemność, to naprawdę ten produkt jest ok. Tylko że uważajcie, jeżeli macie suchą skórę. Ja mam właśnie suchą skórę. On mi niestety tutaj trochę brzydko podkreślił te okolice pod oczami. No ale na przykład moja siostra, bo to jest generalnie jej puder, która nie ma problemów z suchością cery, bardzo sobie chwali ten puder, mówi, że jest taki delikatny, taki uniwersalny, dlatego ja myślę, że on będzie fajny, ale nie dla osób, które mają suchą skórę. Polecić Wam mogę jeszcze ten rozświetlacz, on wygląda tak dziwnie. Mógłby on jedynie dla mnie być bardziej oleisty. <laughs> Nie mogę otworzyć. Ja go nakładałam w ten sposób, że po prostu palcem nakładałam sobie w tym miejscu. No teraz to już mam puder, więc tak średnio, ale on, słuchajcie, przez to, że ma malutkie drobinki, no prawie że niewidoczne, to tworzy taki mokry efekt na twarzy. No nie jest to może jakiś nie wiadomo jaki produkt, ale jeżeli akurat potrzebujecie czegoś tego typu, co właśnie nie daje dużych drobinek, to myślę, że Wam się sprawdzi. No i na koniec moje największe zaskoczenie to, słuchajcie, podkład i korektor z Action. Ja byłam przekonana, że to będzie niewypał. No byłam do tego bardzo źle nastawiona, ale się zdziwiłam. Co prawda, ten podkład jest na mnie zdecydowanie za ciemny, więc ja go nie będę używała. Szkoda, bo samo działanie było super, tylko że to jest odcień 126, a jest on na mnie tak ciemny, że nie ma opcji, po prostu nie da się tego wyklepać. Ale słuchajcie, to on ma jakieś matowe w ogóle wykończenie. Ja mam suchą skórę i na mnie czasami nawet nawilżające podkłady źle wyglądają. Wiecie, uwydatniają jakieś takie właśnie suche skórki, mankamenty, a on tego nie zrobił. Naprawdę wyglądał fajnie. Ten korektor również, nie mam żadnych zastrzeżeń. On znowu trochę za jasny, ja się tutaj tak nie popisałam kolorami. No ale niestety w Action, wiecie, nie mamy testerów, więc brałam w ciemno. Ale jeżeli sobie znajdziecie fajne kolory, to myślę, że nie pożałujecie.